Adam Bodnar właśnie podjął decyzję o tym, że kara, która jest już prawomocnie nałożona na największego prawicowego siepacza, jakim jest nie kto inny jak pan Bąkiewicz, właśnie została odwieszona. Powstaje pytanie, czy Andrzej z pałacu zdąży ułaskawić Bąkiewicza, zanim ten będzie musiał na szczęście wywiązać się z zapadłego prawomocnego wyroku. I także dzisiaj wam wskażę, że Adam Bodnar powinien też zająć się panem Mateckim, bo on chyba łamie postanowienia pewnego zwolnienia. Andrzej Duda sugeruje, że gdyby w Polsce zacząć wierzyć, że są, no chyba chodzi o to, niepochlebni władzy PiSu, to inni by zauważyli, że nieuchronność kary bycia niepisowcem jest egzekwowana w Polsce. Ale czy Andrzej Duda nie posunął się o jeden krok za daleko?
Wiecie Państwo, niedawno jeden człowiek powiedział do mnie bardzo brutalnie: wie pan, dlaczego w Polsce jest tyle zdrady? Ponieważ dawno nikogo nie powierzy za zdradę.
Zostańcie do końca, bo na końcu polityka przybiera naprawdę bardzo ciekawego obrazu. Cześć wam. Ja nie chcę was straszyć. Ja tylko powiem wam, że Bąkiewicz miał rację, bo miliony imigrantów są podrzucane przez niemieckie opancerzone, zamaskowane wozy bojowe. Rodziny tych imigrantów właśnie przelatują spadochronami i szybowcami nad Polską, wyskakując i desantem biorą wielkie polskie miasta. Hordy imigrantów w tej chwili atakują galerie handlowe od Supraśla po Szczecin. W sumie to nie wiem, gdzie jest Supraśl, bo nigdy nie byłem, ale jakoś tak nie to, żebym chciał obrazić Supraśl. A prawda jest taka, że jeżeli pan Żulczyk kiedyś powiedział o Andrzeju Dudzie, że jest debilem, to obraził wszystkich debili. Oj, dzisiaj to będę mówił dwa razy o Żulczyku, dobra. Więc obraził wszystkich debili, bo Bąkiewicz, moim zdaniem, jest o trzy kroki przed Andrzejem Dudą w zakresie głupoty i hipokryzji, o której mówimy. Ale nie będę dzisiaj mówił o tych hordach imigrantów, przed którymi nas bronią dzielni patrioci od Roberta Bankie-, od Roberta Bąkiewicza, tacy jak na przykład Janusz Kowalski czy Oskar Szafarowicz. Ja już widzę, wy jeszcze tego nie widzicie, ale ja już widzę, jak Oskar Szafarowicz staje w mundu... W mundurze to on by mógł nie utrzymać. W mundurku, w mundurku Straży Pogranicznej i ucieka, gdzie, gdzie pieprz rośnie, bo to są właśnie tacy ludzie, stoją za Bąkiewiczem. Kowalski, który nie ma odwagi stanąć do rozmowy ze mną, bo mnie blokuje na wszystkich mediach społecznościowych, a ja tylko punktuję jego kłamstwa, że na przykład Zapomniał wskazać o tym, że zarobił kilkaset tysięcy złotych w spółkach Skarbu Państwa. No, panie pośle Januszu Kowalski, to nie są oszczerstwa, to jest zwykła rozmowa. Powiem panu, że pana koledzy z PiSu mają odwagę i czasami przychodzą do mnie na podcast. No ale wracając do Bąkiewicza. Bąkiewicz dostał wyrok. Prawomocny wyrok, który został ostatkiem sił przez Zbigniewa Ziobrę wstrzymany do wykonania, bo wniosek z urzędu wysłał nie kto inny jak minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro do Andrzeja Dudy, żeby ten ułaskawił Bąkiewicza. Chodzi o potężne problemy, jakie może mieć Bąkiewicz, bo może mieć nawet zabrane z życiorysu trzydzieści godzin miesięcznie na prace społeczne i uwaga, będzie musiał zapłacić pewnej starszej pani dziesięć tysięcy złotych nawiązki za to, że ją szarpał, obrażał i cholera wie, co jeszcze robił. Tak dokładnie. Tu nie chodzi o to, że Bąkiewicz pójdzie na sto pięćdziesiąt lat do więzienia. Nie. Tu chodzi o to, że ta krea bijąca kobiety będzie musiała zapłacić dziesięć tysięcy nawiązki, ewentualnie odpracować trzydzieści godzin prac społecznych. Facet, który uznaje się za obrońcę narodu, stając na granicy z Kowalskim i Szafarowiczem, albo w trybu-, na trybunie sejmowej, nie, na trybunie sejmowej to nie, ale w sali sejmowej staje z tymi dwoma pseudopolitykami i mówi, że on broni Polski, a nie potrafi wykonać prawomocnego wyroku sądu, bo czeka, aż Andrzej Duda go ułaskawi z tego tytułu. Ja tylko powiem, że Adam Bodnar i tak moim zdaniem za długo czekał, bo czekał półtora roku. Ja nie wiem, czy teraz te wolne tryby sprawiedliwości w polskiej, sprawiedliwości polskiej będą w stanie ściągnąć, wyegzekwować dziesięć tysięcy i wysłać Bąkiewicza na przymusowe prace, chciałem powiedzieć, ale wysłać Bąkiewicza na te przymusowe prace to mi się podobają. Na te prace społeczne, które będzie, które powinien odbyć trzydzieści godzin miesięcznie. No nie jest to za dużo, to jest godzina dziennie. Ewentualnie, panie Bąkiewicz, jak się pan sprężysz, to walniesz to w pan w tydzień, żeby była jasność. Ale mimo faktu, że to już jest ponad, no pra, nie no ponad, już ponad półtora roku mija, od kiedy sprawa leży u Andrzeja Dudy na, na biurku, gdzieś wiecie, takie, tutaj mamy tak e, Romanowski, Kaczyński, ten, ten z tego, jak on się nazywa, ten z Rarsu, ten, tamten i gdzieś tutaj na dole, na, bie-, na końcu tej kubki u Andrzeja Dudy leży Bąkiewicz. I Andrzej tak siedzi, szuka, szuka, nie może znaleźć tego ułaskawienia i przez półtora roku go nie znalazł. No to Bodnar się wkurzył i mówi, no jak ty, Andrzej, przez półtora roku nie możesz kawałka papieru podpisać, to my zaczynamy egzekwować.
No i teraz sytuacja jest taka, że ja wiem, że to jest za mało dla takiego szkodnika. To jest za mało dla takiego człowieka jak Bąkiewicz, żeby miał zapłacić dziesięć tysięcy nawiązki i odbyć trzydzieści godzin prac społecznych. To jest o wiele za mało, ale to jest też za długo, panie ministrze, żebyśmy my czekali na to, aż polska Temida w końcu wymierzy wyrok. Jaki by on nie był, to trzeba go wymierzyć, bo Bąkiewicz nie ucieka z Polski jak Romanowski, czy Schmidt, czy inni. On jest, więc można go zapiąć w pasiak i puścić na prace społeczne. Ale skoro mówimy o nieuchronności kary, to zanim przejdę do dalszej części, mam do was pytanie. Myślicie, że Matecki powinien wrócić do aresztu za to, co odpieprza? Zanim wam powiem, co odwala Matecki, to napiszcie mi w komentarzu, czy waszym zdaniem Matecki powinien trafić do aresztu, czy już swoje za tej oprawczej władzy Donalda Tuska odsiedział. A więc tak, jednym z warunków zwolnienia Mateckiego z aresztu było wpłacenie pięciuset tysięcy złotych kaucji. I oczywiście rodzina supłała, słoiki odkopywała, lewą kasę szukała, później dawała oświadczenia, że to wszystko to mama z emerytury ma i tato z renty francuskiej. Żartuję oczywiście, bo nie wiem, czy nawet jego rodzice są emerytami, żeby była jasność, ale włożyli, ale wpłacili te pięćset koła i Matecki wyszedł. Ale jednym z zapomnianych, panie ministrze Bodnar, argumentów za jego wypuszczeniem było to, że ma zakaz kontaktowania się z innymi podejrzanymi w tej sprawie. I coś mi się wydaje, że pan Matecki, idąc na klub poselski Prawa i Sprawiedliwości, przekraczając drzwi tego klubu, już łamie postanowienia sądowe, bo uwaga, coś mi się wydaje, że w tej grupie posłów Suwerennej Polski i PiSu może być ktoś, kto też jest podejrzewany w, po, w tej samej sprawie. Hmm. Mogę się mylić, więc nie chciałbym Dariusza oceniać i nie chciałbym szczuć na niego, ale panie ministrze Bodnar, może by pan to sprawdził i ewentualnie napisał jakiś wniosek do sądu, żeby sąd się przychylił albo nie przychylił do aresztowania albo do wstrzymania kary i przy okazji na przykład zabrania pięciuset tysięcy złotych Mateckiego za to, że złamał warunki wypuszczenia go z aresztu. A przy okazji tutaj zapraszam Was do fajnego materiału, który nagrałem z posłanką Lewicy Alicją Kucharską-Dziedzic, która była przez siedem razy w tej kadencji, półtora rocznej kadencji, już przez siedem razy nękana przez pana Mejzę, który chciał jej siedem razy odebrać immunitet, a co więcej, kilka lat temu do jej fundacji Baba weszła No, zbrojna grupa pod ramieniem nikogo innego jak Zbigniewa Ziobry z nakazem jej aresztowania. Bardzo fajny, emocjonalny podcast. Zapraszam już tutaj. Jako przerywnik opowiem wam o Przemysławie Czarnku, który dosłownie wczoraj na trybunie sejmowej chciał pokazać, jaki to jest bystry, ale w połowie wypowiedzi się zorientował, że końcówka może pogrążyć pewnego kibola. Takiego jednego z najsłynniejszych kiboli Polski.
Proszę Państwa, trzeba sięgnąć do klasyki polskiego filmu i powiedzieć: niezły macie siostry bałagan w tym archeo.
Niestety, panie Przemysławie, chciałbym powiedzieć, że cytat, pan chyba parafrazował cytat z tego filmu, bo ten cytat to szedł troszeczkę inaczej. Szedł on mniej więcej tak.
Ja tu widzę niezły burdel!
Ale doskonale rozumiem i wiem i szanuję, że w PiSie słowo ból nie przechodzi, bo jednak jak pokazuje The Sun, możemy mieć podejrzenia, że jednym z burdeltatów, Alfonsów, był nie kto inny jak Karol Nawrocki. I ja nie mówię, że był, żeby była jasność. Ja tylko cytuję The Sun, który napisał, że polski kandydat na prezydenta jest Alfonsem. Koniec cytatu. I to był w przeciwieństwie do pana, panie Czarnek, dokładny cytat, a nie parafraza. Teraz wideo Duda będzie wieszał.
Wiecie Państwo, niedawno jeden człowiek powiedział do mnie bardzo brutalnie: wie pan, dlaczego w Polsce jest tyle zdrady? Ponieważ dawno nikogo nie powieszono za zdradę.
No słyszeliście, Andrzej Duda jest wielkim zwolennikiem chyba kary, tak mi się wydaje, bo jeżeli mówi o tym, że fajnie by było ludzi wieszać, no to jest to jakby nie było pokazywanie tej ostatecznej drogi rozwiązania z szubrawcami. W każdym bądź razie minęło czterdzieści osiem godzin i Andrzej się jorgnął, że cholera, znów coś pieprznąłem, znów nie tak chciało, znów nie tak miało być, cholera jasna, gdzie ten mastalerek, miesiąc został, a ja takie kichy walę, dobra, to jak tak, to zwalimy winę na Tuska. I jak zwykle Andrzej zabłysknął, zwalił winę na Tuska. Delikatnie przypominam Państwu z Koalicji Obywatelskiej i ich medialnym akolitom, kto pierwszy już jakiś czas temu mówił o wiesz, to wasz lider, a dziś premier Donald Tusk, jakoś wówczas nie trzęśliście się z oburzenia. No Andrzej, ja ci powiem tak, jeżeli ty byłeś w stanie przez cztery lata planować zemstę na Donaldzie Tusku, bo wypowiedź Donalda Tuska o tym, co mówił Andrzej Duda przed chwilą, to była dosłownie cztery lata temu, to jeżeli Andrzej Duda był w stanie przez cztery lata żyć nienawiścią do Tuska, to ta żółć powinna mu już uszami, w, wiecie, wypływać. Ja nie podejrzewam, że Andrzej pamiętał przez cztery lata o tym, że Tusk takie słowa wypowiedział. Tu bardziej chodzi o to, że Andrzej się jorgnął, I ktoś przyszedł i mu powiedział, ty Andrzej, ty się nie łam, bo Tusk to ciebie kiedyś też chciał to i to. Więc ty nie łam się, co powiedziałeś, no wszyscy, Andrzej, wiedzą, że ty pieprzniesz zawsze głupotę i nic mądrego nigdy nie powiesz, to teraz zamiast się tłumaczyć, zaatakuj Tuska. No i ktoś mu powiedział, co Andrzej ma zrobić, tylko jest problem taki, że to było cztery lata temu w całkowicie innej konstelacji prawno-politycznej i nie dotyczyło sędziów, tylko dotyczyło Andrzeja Dudy. A Andrzej Duda, mówiąc o tym, co powiedział przed chwilą, to miał na myśli sędziów. Co więcej, dynamiczność tej wypowiedzi pokazuje, że Andrzej nie tylko chciałby ich wie, ale w najgorszym wypadku chciałby im odebrać prawo na przykład do emerytury.
Jeżeli to środowisko między innymi nie opamięta się i nie zrobi samo resetu, to skończy się na tym, że trzeba będzie wszystkich tych ludzi wyrzucić ze stanu sędziowskiego bez prawa do stanu spoczynku.
Zwolnić ich wszystkich i zabrać prawo do emerytury. Już największym debilizmem Andrzeja Dudy, no i właśnie tutaj wracam do Żulczyka, który moim zdaniem, mówiąc, że Andrzej Duda jest debilem, obraził wszystkich debili. Bo Andrzej Duda jest o dwa kroki dalej od tego, co kiedyś Żulczyk o nim powiedział. Ale wracając, Andrzej Duda w wypowiedzi swojej też powiedział, uwaga, i to nie jest żart, żeby była jasność i nie przeinaczam, nie żartuję, on naprawdę to powiedział, że od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy Prawo i Sprawiedliwość dotarła do władzy, czy tam doszła do władzy, to od tego czasu w, konsty- w Trybunale Konstytucyjnym przestali rządzić komuniści. Noż kurwa, kim jest Piotrowicz? Jakbyście mogli im powiedzieć, no Piotrowicz, ja mo- mogę się mylić, ale coś mi się wydaje, że Piotrowicz był prokuratorem stanu wojennego, czyli stan wojenny to ścisła komuna, który wsadzał opozycjonistów. Czyli mogłoby nawet dojść do tego, że kolega Macierewicza, Kaczyńskiego albo innego pisowca był wsadzony ze względu na to, że Piotrowicz go wsadził jako prokurator albo oskarżał, oskarżał jako prokurator. A dzisiaj zasiada w Trybunale Konstytucyjnym. No ale jak to z Andrzejem często bywa, to nie chodzi o to, żeby nawet oczyścić dany organ z komunistów. Chodzi o to, żeby w tym organie byli nasi komuniści, a nie ich komuniści, bo to, że Piotrowicz jest komunistą, to nie, nie, nie podlega żadnym, żadnym dyskusjom. Ma legitymację, był prokuratorem, prokuratorem stanu wojennego, pewno tam gadał szczekaczką, był na S B, jakby nie było, był komunistą. Znaczy dalej jest.
Ale to jest ich komunista, a nie nasz komunista. W związku z powyższym chciałem wam powiedzieć, że został nam miesiąc. Miesiąc rządzenia Andrzeja Dudy na fotelu prezydenta. I powiem wam, że ja już żałuję, że on odchodzi. Bo jak widzę, kto wejdzie na jego miejsce, ja wam powiem tak na koniec. Ja naprawdę nie mam tylu willi na Bali, żeby wszystkich was tutaj ściągnąć. Więc naprawdę zacznijcie myśleć. Ja sobie tutaj spokojnie żyję, komentuję tą politykę, a niedługo wrócę do Polski i zacznę ją komentować właśnie z Polski. Dzięki wam za dzisiaj i widzimy się chyba jutro.